Witajcie w dzisiejszym odcinku, który będzie nieco krótszy, zamierzam pokazać kilka łatwych sposobów na naostrzenie noży kuchennych. Wiem, jest w internecie mnóstwo filmików na temat ostrzenia noży, jednak teraz chcę pokazać takie sposoby, które uważam za łatwe i muszą być to sposoby szybkie, bo wiadomo, każdy może usiąść z systemem ostrzącym lanski i siedzieć pół godziny, skrobiąc taki tego typu nożyk za dwa złote. Właśnie, to, że za dwa złote jest też dość istotne, bo tymi sposobami raczej nie będziemy ostrzyć y, jakichś drogich noży w stylu spyderco, ale zdecydowanie możemy ich użyć do zwykłych, tanich noży kuchennych, które są nam potrzebne na już i nie chcemy tracić dużo czasu na ich ostrzenie. Także przygotowałem tutaj kilka kuchenniaków, które przy, przydadzą się też w późniejszych odcinkach, ale na razie nic, nic nie spoileruję. Zacznijmy od tego, co większość osób, jak już mówiłem, pewnie ma w domu. Jest to zwykła osełka. Jak się szybko na, na takiej osełce ostrzy? Wiadomo, można robić to precyzyjnie i tak też się postaram zrobić. Niektóre mają jakieś tam zalecenia, że na przykład po prostu trzeba przeczytać instrukcję, bo nie, niektórych trzeba używać na mokro, niektóre z olejem, inne na sucho. Ta akurat jest używana na sucho. Także jak zacząć? Bierzemy nasz nóż. Prawdopodobnie ma on jakąś krawędź zrobioną. Jak widać, nie jest ona zbyt ładna, ale nie musi być do taniego kuchenniaka. I kładziemy go na osełce. Później lekko podnosimy, aż zobaczymy, że cień znika, że krawędź tnąca jest równo dopasowana do osełki. Kiedy tak będzie, przesuwamy go albo do tyłu, albo do przodu. W teorii przesuwanie do przodu jest bardziej zalecane, ale do, do tyłu zrobimy to szybciej i odrobinę łatwiej. Czyli powtarzamy tę czynność kilkukrotnie. Uprzedzam od razu, że nie jestem żadnym profesjonalistą, pokazuję po prostu moje szybkie sposoby na ostrzenie noży. Niekoniecznie muszą one wszystkim pasować, na pewno nie osiągniemy tym rezultatów takich jak e, najdroższą możliwą japońską osełką, ale osiągniemy ostrość noża użytkową. Kiedy krawędź wygląda już na w miarę wyrobioną, możemy przejść do drugiej strony. Przekręcę trochę ostrzałkę, żeby było mi wygodniej. I znowu kładziemy nóż na ostrzałce i dobieramy Kąt. I oczywiście im większa gradacja, czy też mniejsza, zależy jak kto do tego podchodzi, im większy numerek, tym nasz nóż będzie ostrzejszy, ale też nie możemy zacząć ostrzyć zupełnie tępego noża na gradacji chociażby tysiąc. Kiedy raz zaczniemy pchać go do tyłu, nie możemy zmienić zdania i zacząć robić to do przodu. Yy, może to po prostu źle wpłynąć na ułożenie tych malutkich rysek na krawędzi i będzie ona o wiele mniej trwała. Może to brzmieć trochę abstrakcyjnie, ale jednak to przyczynia się do szybszego tępienia tych noży. Kiedy uznamy, że już się zrobiło, sprawdzamy, czy z drugiej strony jest tak zwany drut. Można go wyczuć bez problemu palcem, paznokciem i mogę od razu powiedzieć, że drut będzie po drugiej stronie. Dlatego warto jeszcze raz przeciągnąć nóż po strzałce drugą stroną i w teorii mamy już gotowy naostrzony nóż, ale jest pewien problem. Bierzemy karteczkę papieru i raczej ją szarpię. W Tak naprawdę jest to już ostrość robocza, możemy jakieś tam ziemniaki czy cokolwiek chcemy nim pokroić, ale nie jest to coś, co chcieliśmy osiągnąć, także trzeba mieć coś do usuwania drutu. E, najlepiej, kiedy jest to skórzany pasek lub też kawałek skóry na drewnie. Ja użyję zwykłego kawałka jakiegoś nylonu, nie wiem skąd, przyczepionego do takiej szpachelki drewnianej. I robimy takie same ruchy jak po osełce. Ale jeśli robiliśmy te ruchy do przodu, to już na kawałku do usuwania drutu nie można ich robić do przodu, bo się po prostu w niego wetniemy. Dlatego należy zawsze, usuwając drut, przesuwać nóż do tyłu. To samo z drugiej strony. Chyba nie jest tak źle. Sprawdźmy na karteczce. No. Jest nawet dobrze jak na nóż za dwa złote, który wiadomo nie jest z dobrej stali, nie będzie jakoś szczególnie ładnie ciął, ale jak na coś ostrzonego na ostrzałce gradacji dwieście, jest to całkiem niezły poziom ostrości. Także pierwszy sposób był, był właśnie taki. Pamiętamy, żeby nóż jakoś zabezpieczyć, żeby nie leżał luzem. Przechodzimy do następnego sposobu. Mam tutaj ostrzałkę kątową, która wymusza kąt ostrzenia. Gdzieś w rogu podam kilka typów tej ostrzałki, które polecam. Mój model to jest Lansky Quick Fix. Jej cena to jest około dwadzieścia złotych i jest to jak najbardziej dobry zakup. Ale jak się tego używa? Te zasady dotyczą większości tego typu ostrzałek wymuszających kąt ostrzenia. Bierzemy nasz nóż, stawiamy ostrzałkę stabilnie i pod lekkim kątem do góry. Nie wiem, czy to widać. Mniej więcej tak mamy zrobić. Przeciągamy ją, nie przykładając szczególnie dużej siły, żeby nie było czuć takiego wyraźnego zgrzytu.
Trochę go musi być. Właśnie coś takiego nie powinno nastąpić raczej. Ale jednak tą krawędź na początek trzeba wyrobić, więc kilka takich ruchów nic szczególnego, szczególnie złego nie zrobi dla naszego noża. No dobrze. To była pierwsza strona. Z węgliku wolframu chyba, nie, nie jestem pewien. Jeśli nie, to gdzieś wrzucę podpis, z czego to jest zrobione. I z tego samego jest zrobione na większości ostrzałek tego typu. Teraz zmieniam odrobinę kąt, tak żeby był nóż, żeby był prostopadły do ostrzałki i odrobinę wygładzam na to. Nie zrobi to zbyt gładkiej krawędzi, wiadomo. Nóż na razie jest na takim poziomie ostrości, czyli niezbyt dużym. Dlatego przechodzimy do kolejnej strony, czyli ceramiki. Dwie pałeczki ceramiczne. Robię to tak samo prostopadle do ostrzałki. Przeciągam go tędy kilka razy. Nie wszystkie tego typu ostrzałki mają pręty ceramiczne, dlatego warto mieć jeszcze tak zwaną stalkę do ostrzenia. Wtedy bierzemy ją po prostu. Nie mam pod ręką żadnej, ale robimy coś takiego z nożem. Dzięki temu możemy właśnie ten drut usunąć, który się tworzy przy tych węglikach. No dobrze. Mamy coś takiego, ale z tego co czuję, nie jest już taki tępy. Wyczuwam jedną szczerbę, ale ona na nim była, więc jakby ostrzałką jej nie usunę. Musiałbym trochę więcej czasu poświęcić. Mogę jeszcze go polerować trochę dłużej. Ale tak jak wcześniej, musimy usunąć drut, który powstał. Chociaż to może się wydawać dziwne, że na ostrzałce, która z dwóch stron zdziera materiał, to jednak drut powstaje. No dobrze, i teraz sprawdźmy, jaki będzie wynik. Oczywiście możemy spędzić na polerowaniu go i usuwaniu drutu trochę więcej czasu, ale generalnie to jakoś szczególnego znaczenia nie ma. I co? Tnie dość ładnie, odrobinę szarpie krawędź, ponieważ ma on pewną szczerbkę, której na tej ostrzałce nie usunę. Musiałbym trochę dłużej to robić. Ale jak na ostrzenie, które zajęło trzy minuty, cztery, nie wiem. Nie jest naprawdę, naprawdę, naprawdę nie jest źle. Wiadomo, nie jest to nóż ostry jak żyletka, ale goli.
Więc zdecydowanie nóż, który goli, będzie kroił cokolwiek zamierzamy nim przekroić. Także nawet po paru minutach ostrzenia na czymś takim, na ostrzałce kątowej, jest to nóż jak najbardziej ostry. Ostatnia rzecz, kubeczek. Jest to strasznie lifehackowa rzecz. Chciałem uniknąć tego, żeby ten filmik był lifehackowy, ale na większości tego typu poradników, których krąży po internecie za dużo, pokazują, że robi się to mniej więcej o, o, o i już nóż jest ostry jak żyletka. Ale jak należy ostrzyć na kubeczku? To jest mój nieprofesjonalny kubeczek do ostrzenia. Robimy dokładnie tak samo jak na osełce. Kładziemy go i dobieramy kąt. Aż cień spod krawędzi tnącej będzie znikał, a kiedy dobierzemy kąt, robimy takie krótkie ruchy i robimy dokładnie to samo co na osełce. Jeśli ktoś ma kilka kubków o różnej gradacji, to może też ich używać po kolei. Trzeba się tylko starać, żeby każda część krawędzi tnącej była w miarę równo naostrzona. A kiedy uznamy, że tak już jest, to przechodzimy do drugiej krawędzi, drugiej strony krawędzi. Tu już będzie trudniej, bo nie za bardzo się mieszczę tutaj w polu do nagrywania. Trzeba tylko pamiętać, że kubeczek stał na w miarę stabilnej powierzchni, żeby się nie ześliznął, bo może być nieprzyjemnie, kiedy kubeczek się ześlizgnie i zaczniemy ostrzyć sobie nóż na palcu. Kiedy uznamy, że jest już dobrze, można zrobić też coś takiego jak na osełce i odrobinę go popolerować przez takie ruchy okrężne. To dość mocno polepsza jego właściwości tnące później. I kiedy skończymy, robimy to samo, co przy poprzednich metodach. Usuwamy drut na skórzanym pasku, na dowolnym kawałku skóry, czy też jakiegoś nylonu, czy czego chcemy, co mamy pod ręką. Sprawdzamy, jak jest ostry. Jest w miarę ostry. Nie jest to żyletka. No ale właśnie tak to jest z tymi sposobami szybkimi na naostrzenie. Metoda z ostrzałką wymuszającą kąt ostrzenia, ze zwykłą osełką kuchenną, a także z kubeczkiem do kawy czy do czegokolwiek innego. Właśnie tak wyglądają. I w tym odcinku to tyle. Jeśli się podobało, jeśli filmik pomógł, proszę o łapkę w górę, a także o subskrypcję, jeśli się podobało. I zapraszam do obejrzenia innych filmów. To tyle. Cześć!